Yo, witam wszystkich bardzo serdecznie, dzisiaj omówimy sobie kolejne zadanie. Tym razem zdeczka spóźnione, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. Zadanie z Midasem. Możemy już zrobić sobie finalnego Midasa, czyli możemy wybrać, czy nasz Midas będzie należał do ducha, czy do mroku, której frakcji chcemy pomagać. Na wstępie pamiętajcie jednak o subskrypcji, łapce w górze, a jeśli chcecie mnie wesprzeć, użyjcie kodu SAYKAMSTAR w sklepie, przy zakupach będę mega wdzięczny. Dobra, ja pokażę wam w tym filmie, co musimy zrobić i jak łatwo właśnie sobie ogarnąć tego questika. Pierwsze co, co musimy zrobić, musimy dostarczyć dwie legendarne bronie do skrzynek tutaj właśnie ducha bądź mroku, zależnie jaką frakcję wybieramy. Ja wam pokażę to w taki sposób, że pokażę wam na zielonych żywopłotach, gdzie mamy właśnie te skrzyneczki oraz pokażę wam, jak one wyglądają dla danej frakcji, dlatego że te skrzyneczki mamy praktycznie na każdej większej lokacji, także nie ma sensu, żebym dokładnie pokazał na każdej, pokażę wam na żywopłotach. Jeśli wybierzemy sobie tutaj Midasa, e, który będzie miał właśnie dostarczyć bronię do mroku, czyli to jest właśnie ta skrzyneczka, no to po prostu musimy przynieść tu dwie złote bronie, obojętne jakie, to są, może być złoty pistolet, skar, pompka, obojętne. Musimy przynieść właśnie dwie bronie do tej skrzyneczki. Ta skrzyneczka znajduje się tutaj, jest ona dla mroku, jak widzicie, to jest właśnie mrok i znajduje się w tym miejscu. Ja tutaj wam przybliżę oczywiście ładnie, o tutaj, na końcu zielonych żywopłotów. No i na mapie wygląda to tak, w tym miejscu właśnie to jest ta skrzyneczka. No i tutaj przypatrzcie się ładnie, tak właśnie wygląda, takie logo musi mieć skrzyneczka, jeśli po prostu dostarczacie dla mroku. Dlaczego wam to pokazuję? Dlatego, że te skrzyneczki są również na innych lokacjach, no i być może jak będziecie mieli akurat dwa złote itemy, czy coś będziecie chcieli sobie oddać właśnie, no to jak będziecie widzieć właśnie ten e, znaczek, to znaczy, że możecie właśnie oddać bronię do mroku. Dobra, mrok myślę, że omówiliśmy, no ale teraz musimy zrobić ducha. Nie będę nagrywał dwóch odcinków, no bo to bez sensu. Tutaj ładnie wam powiem również, co, gdzie możemy zrobić ten quest dla ducha. Musimy sobie iść na tamtą stronę żywopłotów, bo tam znajduje się kolejna skrzyneczka. Z tego co zauważyłem, większość właśnie dużych lokacji ma właśnie dwie te skrzyneczki, także możemy właśnie dostarczyć również w innych lokacjach do tak naprawdę każdej frakcji właśnie na chillku sobie te bronie. Dobra, ta skrzynka wygląda tak, że jest ona dużo jaśniejsza, jak widzicie, jest to dla ducha. No i ma taki inny symbol, jak widzicie, jest to symbol chyba ducha, e, także tak ona wygląda. Tutaj cechą rozpoznawczą będzie głównie to, że jest dużo jaśniejsza niż właśnie skrzyneczka dla mroku. No i tutaj właśnie jeśli wybieramy Midasa tego ducha, no to musimy sobie dostarczyć do ducha właśnie te dwie bronie. Także zasada jest taka sama. No i teraz również pokażę wam, gdzie ona się znajduje. Znajduje się ona w tym miejscu. O, proszę, tutaj sobie przybliżamy.
Jeszcze się rozejrzę tak o, żebyście widzieli, właśnie ta skrzyneczka jest e, niedaleko tego głównego budynku i tego domku i tu sobie przynosimy i zostawiamy te bronie. Dajcie znać, którego Midasa wy wybierzecie. Ja prawdopodobnie wezmę sobie ducha. E, dajcie właśnie znać, co wy wybieracie, no i też dajcie znać, czy wam się ten filmik przydał, czy może akurat był, nie był w ogóle potrzebny. Także z góry dzięki za informację, nie będę przedłużał. Dzięki, trzymajcie się, następnego, yo!